Siemanko, witam w mojej kuchni.
Czy dzisiaj ciężki dzień czeka zawodników?
Jeden z cięższych w tym tygodniu, taki ostatni intensywny przed startami, ale wszystko na dobrych torach. Zaczynamy mocno od siłowni, skończymy specyfikiem, więc będzie się działo. Szybciej, ale nie na maksa, nie strzelaj. Zrób pełen przysiad, wróć trochę wolniej, hop i do góry. Szybko.
No, w ten weekend posypało nam się trochę medali. Kamila zdobyła dwa medale brązowe na 1000 i na 500 metrów. Ja zdobyłem na 500 metrów. Byliśmy bardzo blisko z chłopakami, aby zdobyć pierwszy historyczny medal na 5000 metrów w sztafecie mężczyzn. W ten weekend kolejna <laughs> seria Pucharu Świata, tym razem w Gdańsku. No więc tak naprawdę postaramy się zrobić tak samo, jak robiliśmy w Dreźnie.
W końcu, znowu tutaj.
Dobra, tutaj mały upgrade'ik leci. Nie wiem, czy takie rzeczy mogę pokazywać do kamery. Dlatego jesteśmy tacy szybsi. Jesteśmy szybsi niż inni, bo odkręcamy sobie i przykręcamy płozy przed startem. No ale nie pokazujcie tego.
This is not the most interesting part of skating. <laughs> Because you see here, you get like the mark of the to put the blade. So when we change the blade or when we untie the blade to release pressure or something, we need to have the mark, so we are always keeping the same mark and not changing.
Guys, no warm up on ice. So make like strong warm up off ice. We go on ice directly, we start with a hard tempo relay.
Co właściwie się wydarzyło w weekend?
Zdobyłam 2 brązowe medale. Cały sezon pokazuje, że potrafię, że walczę z najlepszymi, że ja w tej czołówce też jestem. Więc to, jak się potoczy, nie wiem, ale to, że będę walczyć i będę walczyć do samego końca o te medale i o finały, to mogę być tego pewna.
Czy podczas startu ty słyszysz doping polskiej tutaj widowni?
Jak w Polsce jesteśmy, słychać tych kibiców zdecydowanie i to motywuje na pewno, nie przeszkadza.
A twoja rodzina, znajomi, będzie ktoś teraz w weekend?
Oj, oczywiście, z Białegostoku przyjeżdża Bardzo liczna ekipa, więc super. Przyjeżdża cała moja rodzina, znajomi.
Tak, będzie trochę znajomych, będzie moja dziewczyna i mama. Jeździć u siebie na podwórku jest znakomicie, no to jest fajne uczucie.
Czy jest szansa na powtórzenie medali z Mistrzostw Europy w styczniu?
My zawsze jedziemy po to, żeby zdobywać medale i nigdy nie jest inaczej. Natomiast short track jest tak nieprzewidywalnym sportem, to się wszystko dzieje na krawędzi, więc możemy się wszystkiego spodziewać. Na pewno jesteśmy gotowi do tych zawodów.
Ciężka sesja, bo to ostatni specyfik przed zawodami, więc jeszcze tak trzeba trochę podkręcić tempo w nogach.
A w weekend ktoś tutaj będzie od ciebie? Znajomi, rodzina?
Oczywiście, że tak, przyjeżdża cała rodzinka, więc będzie trochę osób.
Będzie czuć doping?
Oj, na pewno, oni zawsze ostro dopingują.